A, witam Państwa ponownie. Mamy dzisiaj 6 kwietnia. Jest jakaś temperatura z 5 stopni może. Chłodno. <clears throat> W ogóle zimno ostatnie parę dni jest. Minusowe temperatury w nocy. Za dnia też nie jest za ciepło. Wypływamy zobaczyć na jeziorko. A jaki wynik będzie? Zobaczymy, co na jeziorku jest dzisiaj. Jesteśmy tak samo na tym samym jeziorze. Ale już po świętach nie miało być cieplej. Bo 15-14 stopni. No nic, płyniemy z wody. Do zobaczenia. Tak, szanowni Państwo, <clears throat> pływamy. Przy trzcince nic w ogóle się nie dzieje. Kurczę, echosonda mi jeszcze. Coś akumulatora nie naładowałem. Chociaż był ładowany, nie wiem, co się stało. No ale nic. Kiedyś bez echosond żyli, łapali ryby. Może więcej ich było. Bardziej echosondę biorę do badania dna i w ogóle. Chociaż to jezioro znam, także nie jest ono mi tam potrzebne, tylko nie wiem, dlaczego jest nienaładowane, jak była podłączona. A i tak się ładna pogoda zrobiła. Słoneczko wyszło. Jeziorko pięknie, spokojne, ciepło, ale brań nic, ani brania. Najgorzej, że była pełnia w nocy i wiem, dlaczego nie ma ani jednego wędkarza dzisiaj. <laughs> No ale nic. Warto popływać sobie chociaż. Także spokój. No, łabędzie sobie miłość wyznają. Ładnie. Aj, za szybko.
Mamy uderzenie. Co to jest? Czy coś dużego? Nie wiem jeszcze. Ten szczupaczek. Mamy, szanowni państwo, rybkę. Trzymiarowy, ale zobaczymy. Trzymiarówka jakaś. O, podmiarek podchodzi. Pływamy 3 godzinki, 3 uderzenia. Jeden mi się spiął, no taki koło, myślę, już ponad 50 miał szczupaczek. Jeden pod ponton mi podpłynął też. Są brania, ale bardzo delikatne, ostrożne. I mówię, bardzo delikatnie bierze, ostrożny jest bardzo. Kurde. No ale jeszcze mamy z 2 godzinki pływania, może coś wyciągniemy. Tak, szanowni państwo, zszedł nam. Tak nam zszedł. Czwarte uderzenie i czwarty spięty. Także dzisiaj dzień jest same pudła. Ale takie uroki jest spinningowania. Czwarty nam zszedł. Falka się trochę zaczyna zrobiła i są brania. No, przez 2 godziny ani uderzenia. Ale nie był za wielki, dobrze się wypiął.
Życzę Państwu spokoju i radości. Wszystkiego dobrego.
O, pod miarę podchodzi. Standardowo. I szanowni Państwo, szczupaczek leci do wody. Tak jest. Leci. Także 50 wpadła do wody. Tak, szanowni Państwo, spalamy tutaj. 4 uderzenia, ten szczupaczek. Całkiem nieźle. Wszystko jest, napięło się. Także wszystkiego dobrego.